Cześć i cześć kochani, dzisiaj oficjalnie mamy 20 tych ważne wydarzenia, odcinek trzeci, czyli będziemy dzisiaj mieli maczka plus będziemy mieli dzisiaj wrestling. No i tam jeszcze się naszykować do szkoły na jutro. Więc oficjalnie witamy i rozpoczynamy relację z całego trzeciego odcinka, z całego. Pozdrawiam. Cześć i cześć kochani, tutaj już sobie oficjalnie zaczynamy teraz się szykować, bo jutro będziemy mieli z polskiego pracę i z angielskiego, więc zaczynamy sobie od polskiego. Sobie weźmiemy Kaj Pasaską, tam o tu sobie ją położymy. No i sobie na dobry początek bierzemy język polski. Dobra. Sobie otwórzmy polski. O, tutaj mieliśmy 3 plus. No i tu mamy do zrobienia przesłanie pana Kogito. Więc zaczynamy. Pozdrawiam. Cześć i cześć kochani, już sobie polski zrobiliśmy. Teraz robimy sobie oficjalnie angielski. Otwieramy sobie angielski. Sobie powtórzymy. Dobra, więc pozdrawiam.